Za chwilę poprosimy Jacka i Łukasza, aby powiedzieli świadectwo swojego życia, swojej relacji z Panem Bogiem i po świadectwach rozpoczniemy Eucharystię.
Szczęść Boże. Bracie i siostro, chciałbym trochę powiedzieć, jak Jezus Chrystus wpłynął na moje życie. Cała historia mojego życia pewnie zajęła mi by sporo czasu, dlatego trochę ją skrócę. Gdy byłem młodzieńcem, Bóg wybrał mnie, powołał mnie do działania i mówiąc szczerze, uciekłem. Odrzuciłem to, co mi zaoferował. Bałem się tego i to ciążyło mi, bo tak naprawdę tak do końca nie wiedziałem, czego chce Pan Bóg, bo nie powiedział mi w taki sposób: Łukaszu, weź teraz ubierz się, wyjdź i pójdź na przykład na tą uczelnię. Nie powiedział mi tak. Przyszedł do mnie, po prostu powiedział: Łukaszu, jesteś mi potrzebny. I dlatego się przestraszyłem. Do czego ja mogę być potrzebny Bogu? Pewnie to, że dzisiaj stoję, to już wszyscy wiemy, do czego byłem potrzebny. Żebym tutaj był w tym momencie i opowiedział wam, że czasem jest podjąć ciężko to wyzwanie, które nam ofiaruje Bóg. A jak bardzo często prozaicznie wpływa na nasze życie, niech będzie zdarzeniem z mojego życia z tego tygodnia. Wracałem sobie z pracy. Jak zwykle trochę się akurat spóźniłem, bo miałem więcej papierów do wypełnienia. Trochę spóźniony, można powiedzieć, byłem już w domu, ale to na całe szczęście, że spóźniony do domu dotarłem. Klatka obok, zobaczyłem, że pali się ogień. Zawiadomiłem straż pożarną i tak naprawdę nic wielkiego się nie stało. Spalił się tylko wózek. Ale tak naprawdę to jest różnica czasu, pół godziny. Te papiery, które wypełniałem, zajęły mi tyle czasu i pozwoliły tak naprawdę na uratowanie może mojego życia, a może kilku moich sąsiadów. Nikt inny by o tej porze nie przeszedł, bo to była noc. Także Bóg przychodzi do nas w sytuacjach wielkich i tych małych. Najczęściej Go nie zauważamy, przychodzi obok, niezauważony i ciągle do nas mówi, powołuje nas nawet do tych małych rzeczy. Bóg zapłać.
Mam na imię Jacek i chciałem tak króciutko, może nawet nie całkiem krótko powiedzieć, jak Pan Bóg działa w moim życiu. Jako młody człowiek, znaczy jak dzisiaj tak się zastanawiałem, to Pan Bóg zawsze był obecny w moim życiu, tylko ja tego Pana Boga nie dostrzegałem, nie widziałem. Jako młody człowiek nie chodziłem regularnie do kościoła. Z kolegami raczej staliśmy tutaj pod tą świątynią, bo akurat to jest moja rodzima parafia. Zajmowaliśmy się rzeczami, którymi się młodzi ludzie zajmują. Którzy tak się w takich kręgach się obracali jak ja. Jako już taki dorastający młodzieniec, jak wchodziłem w dorosłość, wtedy pojawił się w moim życiu alkohol. Tego alkoholu było momentami nawet dość dużo. Gdy już weszłem w taką całkowicie dorosłość, rozpocząłem życie zawodowe. Wiadomo, jak to w tamtych czasach było, w latach 80., że wszędzie się piło, no i tak się też pracę rozpoczynało. I tego alkoholu było coraz więcej. Ale tak Pan Bóg sprawił, że w 85 roku spotkałem moją małżonkę obecną, która w pewien sposób wywarła na mnie presję, że jednak koledzy poszli na bok i zaczęło się takie przewartościowanie mojego życia. Po pewnym czasie pobraliśmy się, urodziła się córka, ale Pan Bóg był ciągle gdzieś tam na boku. Jakoś Pan Bóg sobie, ja sobie. Tak to wszystko się układało, nie tak jak w sumie powinno być. Po jakimś tam czasie zaczynałem odczuwać taką potrzebę, zacząłem poszukiwać. To już były lata 90. Różne rzeczy zaczęły napływać do Polski, ale już zacząłem chodzić do kościoła i dość często. Zacząłem się spowiadać, też dość często, ale uważałem, miałem też swoje teorie i uważałem, że mi tam w sumie jakieś tam kierownictwo duchowe nie jest potrzebne, że ja sobie sam tam będę wytyczał drogę i sam Pana Boga znajdę. I w tych poszukiwaniach natrafiłem na taki podręcznik, w cudzysłowie rozwoju duchowego, który tam przedstawiał różne formy doskonalenia człowieka, samorozwoju, różne metody. I byłem tym zafascynowany.
Chociaż już było takie pierwsze ostrzeżenie. Wtedy, trochę zdenerwowany jestem, przepraszam. Takie było pierwsze ostrzeżenie dla mnie, bo ksiądz, brat naszej znajomej, stwierdził, że to jest książka sekciarska, ale ja to w swoim takim zadufaniu, co tam taki młody ksiądz może wiedzieć o tych sprawach. I zacząłem poszukiwać. Masę książek nakupowałem i wszystkimi tymi już tu nawet nie będę wymieniał, bo dość dużo tych jest dziedzin, z którymi <laughs> miałem styczność, ale na szczęście też miałem bardzo mało czasu. I Pan Bóg też w tym wszystkim był, bo były pewne rzeczy, których nie mogłem robić w ogóle. Czułem jakiś taki wewnętrzny opór. Były różne takie w tych kręgach to się nazywają modlitwy, ale to z modlitwami nie ma wiele wspólnego. To były formuły, których po prostu nie mogłem wypowiadać. Nawet nie, wtedy się nie zastanawiałem, co jest nie tak, co jest grane. Nie miałem zielonego pojęcia. I zacząłem uprawiać też medytację. To jest medytacja daleka od medytacji chrześcijańskiej. I wszystko było na początku okej. Czułem się wspaniale, ale zaczęły się dziać dziwne rzeczy, które mnie przestraszyły, które dały mi też do myślenia i to też już było takie ostrzeżenie, że coś jest nie tak w tych wszystkich metodach, które wiele obiecują, no to jest, tam jest wszystko można według tych metod. W trakcie różnych tych moich takich sesji po prostu dwa razy miałem coś takiego, traciłem władzę nad własnym ciałem. I pierwszy raz, jak mnie to spotkało, to byłem przerażony. Nie wiem, nie potrafię tego powiedzieć, na ile to działo się wszystko w moim umyśle, na ile to było coś realnego. Trudno odpowiedzieć, bo to jest, <laughs> tego nie idzie zbadać. Ale w tym przerażeniu to trwało jakiś czas, bo to pierwszy raz mnie spotkało. No szukałem jakiegoś wyjścia, no co teraz mam zrobić? I przyszła mi taka myśl, żeby odmówić wierze w Boga. I wszystko odeszło jak ręką. Odjęło. Ale po jakimś czasie, ja sobie tam w swój sposób wytłumaczyłem już to, że to tam jest po prostu coś jest tam w umyśle. Coś w umyśle człowieka jest. I znowu po jakimś czasie znowu przeprowadziłem taką sesję i znowu to się pojawiło, ale tutaj już wtedy wiedziałem już jest jaki jest ratunek i nawet nie pozwoliłem temu doświadczeniu się rozwinąć.
I za trzecim razem miałem dość taką przerażającą wizję i w ogóle już wtedy od medytacji odeszłem, ale sobie tam stosując moją metodę, jakby to powiedzieć, selekcji, co jest dla mnie dobre, a co złe, odrzuciłem i pozostałe rzeczy pozostawiłem. I to już były lata 2000, wtedy był bardzo szybki rozwój internetu. Zacząłem w internecie też poszukiwać, jak tu się doskonalić, samorozwijać. Była też taka metoda, którą byłem zafascynowany, to jest takie jakby też ostrzeżenie dla innych, którzy się stykają z takimi rzeczami. Reiki, tylko na owe czasy ja bardzo chciałem ludziom pomagać, chciałem ludzi uzdrawiać, ale to też były takie jakieś takie chyba, bardziej chciałem budować siebie niż tym ludziom pomagać. I na całe szczęście w tych czasach, nie, bo to trzeba było przejść cały taki proces inicjacji. Tutaj w Pile i w okolicach w ogóle nie było takiej możliwości. Nawet nie wiem w sumie na czym ten proces polega, ale można się domyśleć. Miałem też takie w tym okresie straszne takie poczucie mocy. Pycha strasznie moja rosła. Co to ja już nie mogę? Że ja praktycznie wszystko mogę. Takie poczucie miałem. I w związku z tym rozwojem internetu ja poszukiwałem dalej w tych swoich dziedzinach, ale natrafiłem na taki program Radia Józef, nieistniejącego już, Encyklopedia New Age. I tam trafiłem na konferencję księdza Grewkowicza. Muszę powiedzieć, że <laughs> to był przełomowy moment w moim życiu. Zrozumiałem i zacząłem wiązać te wszystkie fakty, to wszystko, co się wydarzało w jedną całość i po prostu widziałem, że robię rzeczy złe. Powyrzucałem wszystkie książki, wahadła, tam jakieś inne sprawy, ale sobie też znowu, stosując moją metodę selekcji, pewne rzeczy zostawiłem dla siebie. No akurat tam ten egzorcysta o tym nie mówił, znowu metodą selekcji, że to jest dobre. I cały ten proces wychodzenia z tego to trwał też gdzieś około 2-3 lat. Potem zacząłem, no już Pan Bóg zaczął działać w moim życiu. Zacząłem się już wtedy, i jeszcze to, co jest takie znamienne, że w tym okresie, kiedy to robiłem, też bardzo często się spowiadałem, chodziłem do kościoła, przyjmowałem komunię. Byłem w ogóle nieświadomy tego, że no to jest zaprzeczenie tego wszystkiego, że to jest... No. I później już jak to zarzuciłem, to się z tego wyspowiadałem. No i Pan Bóg zaczął działać w moim życiu. Ja się też długo opierałem, to nie było też takie proste, bo zawsze twierdziłem, że no, na przykład wspólnota nie jest mi do niczego potrzebna, że to ja wszystko sam. Mam swoje tam jakieś tam przekonania i jednak się działo inaczej. Poprzez tam, na początku trafiłem na katechezy neokatechumenatu. Jednak gdy przyszło do mowy o wspólnocie, stwierdziłem, że to już jest nie dla mnie, czmychnąłem.
Po roku czasu jednak Pan Bóg chciał i już powoli mnie tak kruszył. Trafiłem na seminaria Odnowy Życia Chrześcijańskiego, to już razem z moją małżonką. I tutaj już się <laughs> to takie jakby wszystko o 180 stopni się obróciło. To już wszystko szło w takim błyskawicznym tempie, chociaż ciągle miałem te takie jakieś tam swoje przekonania, ale tu już Pan Bóg działał. Jeszcze w momencie, gdy była propozycja wstąpienia do wspólnoty, jeszcze się wahałem, ale tutaj też i moja małżonka, ale już też kruszałem, już nie byłem takim zatwardziałym w tym wszystkim. Generalnie jak tak spojrzeć, to modliłem się zawsze. Tylko to była modlitwa prośby, jakieś załatwiałem z Panem Bogiem interesy. Później jak już ta nastąpiła taka, następowała przemiana, to ta modlitwa była kulawa, ale tutaj już po seminariach nauczyłem się i uczę się cały czas wielbić, dziękować, ale i również i prosić. Może w inny sposób niż przedtem to bywało. Nawet to, że stoję tu i teraz, że <laughs> mówię to do was, to też nie jest jakaś moja specjalna zasługa, bo te osoby, które mnie znają, wiedzą, że byłem dość oporny do różnych wystąpień. Nie chciałem dawać i to też mi mówię, no nie jest to jakaś specjalna moja zasługa, bo to też Pan Bóg działa, też mnie przemienia, dotyka, uzdrawia. Chwała Panu.